Hejka huncwoci, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym chciałabym Wam opowiedzieć o autorach i autorkach, których twórczość chciałabym poznać, których książek jeszcze nie czytałam, ale mam bardzo wielką ochotę. U niektórych autorów chciałabym przeczytać tylko jedną książkę, u niektórych chciałabym przeczytać jedną serię, a od niektórych bym po prostu chciała przeczytać wszystkie książki, jakie istnieją. I są to autorzy, którzy są naprawdę bardzo znani, o których ja też parę miesięcy bądź nawet lat słyszałam i o których książkach marzę. I od niektórych książki nawet mam na półkach, ale zawsze jakoś no nie sięgnę po nie, ale mam nadzieję, że kiedyś mi się uda i że poznam ich twórczość i zrozumiem zachwyty innych osób właśnie na temat tych książek i ich twórczości. Pierwszym autorem, którego twórczość chciałabym poznać, to Władimir Nabokow. Czy dobrze to przeczytałam, powiedziałam? Nie wiem. Ale tutaj głównie chodzi mi o jego książkę Lolita. Mnie zachęciła ta książka ze względu na to, że mój promotor mnie bardzo do tej książki właśnie namówił. On mi na temat tej książki też trochę poopowiadał. I wiem, że mamy tutaj główną bohaterkę, która ma 12 lat. Jest to tylko dziecko, a właśnie jest tutaj przedstawiona relacja miłosna ze starszym mężczyzną. Ja chcę przeczytać tę książkę, ponieważ autor jest bardzo dobrze znany. Chcę przeczytać tą książkę ze względu właśnie na obraz kobiecości. Jest to klasyk. Jest to naprawdę jeden z najgłośniejszych i wydaje mi się najważniejszych klasyków. Mam taką ochotę po prostu przeczytać tę książkę. Może mi się w końcu kiedyś uda. Kolejny autor, którego twórczość chcę poznać, to Hermann Hesse. Jest to niemiecki poeta o poglądach pacyfistycznych i on dostał również Nagrodę Nobla w 1964 roku. Jego twórczość też mnie bardzo i to ogromnie interesuje i to też tak naprawdę ze względu na moje zajęcia na studiach, ponieważ mój wykładowca bardzo polecał książki jego autorstwa. Szczególnie polecał nam książkę Gra szklanych paciorków, ale ja chcę tak naprawdę przeczytać wszystkie te książki. Ja widzę same pozytywne opinie na temat jego twórczości, na temat tych wszystkich poszczególnych książek. Jakoś im te dni mijają, tym bardziej mam ochotę i ja coś czuję, że za niedługo ja i tak je kupię. Jego książki są o tematyce egzystencjalnej, gdzie również nawiązuje do filozofii buddyjskiej czy też do psychoanalizy. I wiem tyle, że w jego książkach głównie chodzi o szukanie harmonii i takiego spokoju duchowego w skłóconym sobie społeczeństwie.
Ja nie wiem i też nie chcę wiedzieć, o co dokładnie w poszczególnej książce chodzi. Nie będę czytać opisu z tyłu książek, ponieważ chcę podejść do nich nie wiedząc nic. Znaczy ogólnie wiem, bo przed chwilą Wam powiedziałam, w jakim kontekście on pisze, ale nie chcę dokładnie wiedzieć danej historii, danego kontekstu książki. Kolejna twórczość to Yoko Ogawa, czyli pisarka japońska. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałam, mam nadzieję. I tutaj głównie chodzi mi o jej popularne dwie książki: Ukochane równanie profesora oraz Grobowa cisza, Żałobny zgiełk. Ja tak naprawdę nie wiem, o czym one są i nie chcę. Naprawdę nie chcę czytać opisu, nie chcę jakby poznawać tego kontekstu. Wiem, że któraś z nich, chyba ta druga, to opowiadania i też widziałam, że one są króciutkie, więc ja na pewno kiedyś po nie sięgnę, bo widzę naprawdę bardzo dużo pozytywnych opinii i tak jak właśnie dużo osób się nimi zachwyca, tak ja też chcę się nimi zachwycać, ale też nie chcę podejść do nich z jakimiś takimi wielkimi oczekiwaniami. Chcę po prostu podejść do nich nie wiedząc nic. Kolejna autorka to chyba znana autorka Wam wszystkim i jest to Jane Austen. W jej książkach opisuje ona życie ludzi z klasy wyższej w Anglii i to na początku XIX wieku. Ja słyszałam mieszane uczucia na temat tak naprawdę różnych jej książek, ale mam ochotę poznać jej twórczość. Żadnej książki tak naprawdę nie czytałam, ale tak jak widzę po opiniach i po niektórych opisach książek, to wydaje mi się, że mi się spodobają jej książki. Ja lubię taką tematykę i szczególnie chcę tutaj sięgnąć po Dumę i Uprzedzenie oraz Rozważna i Romantyczna. Kiedyś w przeciągu mojego życia na pewno chciałabym poznać jej twórczość. Nie wiem, czy to będzie w tym roku, czy to będzie za rok, czy to będzie za 5 lat, ale kiedyś na pewno sięgnę po te książki, ponieważ chcę poznać jej twórczość i też mieć swoje zdanie na ten temat. Kolejna autorka to autorka, której imię i nazwisko na pewno nie wypowiem. Szczególnie chodzi mi tutaj o Małe Życie. Tak, jest to grubasek i to taki dość grubasek. Ale ja widziałam i słyszałam tyle pozytywnych opinii na temat tej książki, jeszcze na temat żadnej innej książki tyle opinii ja nie słyszałam. Naprawdę. Większość osób mówi, że ona zmieniła ich życie, że ona na nich tak wpłynęła emocjonalnie, że ja wiem, że ja też ją będę musiała przeczytać. Ja czuję, że ta książka również na mnie wpłynie, że ona też będzie książką, która mi się spodoba, Ale tego też nie mogę obiecać. Widzę to jedynie po osobach, które mają ten sam gust czytelniczy co ja, że im się to podobało, więc mam też takie wrażenie, że mi się też spodoba. Ale na pewno Małe Życie mam zamiar przeczytać, ponieważ no jest to coś, co mnie tak kusi. Autor to Carlos Zafon. I tutaj głównie chodzi mi o cykl Cień Wiatru. Tak naprawdę dużo na temat tych książek nie wiem. Tyle, co można się dowiedzieć o opisie z książki, to mamy tutaj głównego bohatera, który jest zafascynowany pewną książką, pewnego autora i że mamy tutaj scenerię Barcelony. Nic więcej nie wiem. Nic więcej też dokładnie nie chcę się dowiedzieć. Tak naprawdę do tej książki zachęciła mnie Nikola, Dr Book. Dlatego właśnie też chcę poznać jego twórczość. Mam nadzieję, że te książki też mi się spodobają. Mam tak naprawdę nadzieję, że wszystkie książki, które Wam tutaj teraz pokazuję i o których mówię, i wszyscy ci autorzy, o których Wam mówię, mi się spodobają, że będą to książki, które będą dobre i z których będę się cieszyć, że po nie sięgnęłam. Kolejna twórczość to Oscar Wilde. Tutaj tak naprawdę mam ochotę przeczytać tylko jedną jego książkę i jest to Portret Doriana Graya. Portret Doriana Graya chcę przeczytać dlatego, ponieważ słyszałam, że jest to książka uniwersalna, że w tej książce każdy znajdzie cząstkę siebie i znajdzie problemy, z którymi musi się zmagać. Ja więcej też nie wiem o tej książce, ponieważ nie chcę dokładnie czytać opisu, nie mam ochoty, bo ja lubię podchodzić do książek nie wiedząc o nich tak naprawdę nic. Znaczy wiadomo, jeśli widzę jakąś książkę, która mi się podoba w księgarni, która zachwyciła mnie swoją okładką albo swoim tytułem, to zazwyczaj sięgam, ale jeśli są to książki, o których jest bardzo głośno i o których słyszę same pozytywne opinie, to wtedy zazwyczaj nie chcę nic o nich wiedzieć, ponieważ chcę podejść do nich nie wiedząc nic, z takim zerem, ponieważ opis książki zazwyczaj też już wpływa w pewnym sensie na naszą opinię. Przedostatnia autorka to Donna Tartt, czyli autorka Szczygła Tajemnej Historii. Te książki chcę przeczytać. Małego Przyjaciela może też, ale na pewno chcę przeczytać te dwie książki. I jeśli one mi się spodobają, to po jej trzecią książkę również sięgnę. Ale tak jak wcześniej Wam mówiłam, nie wiem, co tam poszczególnego jest. Nie wgłębiałam się w opis, nie wgłębiałam się dokładnie w recenzję, tylko tak powierzchownie słyszałam i czytałam, ponieważ no nie chcę. A że są to jednak takie dość duże grubaski, boję się, że ten opis jednak coś tam zaspoileruje i sprawi, że moja opinia byłaby gorsza. I ostatnia już autorka To tak naprawdę autorka jednej książki, która też jest nowością i chodzi mi tutaj o książkę Moja mroczna Vanesso, czyli o autorkę Kate Elizabeth Russell. Ta książka wstrząsnęła bardzo wieloma osobami i tutaj jednak skusiłam się do przeczytania opisu tej książki. Wiem, że tutaj chodzi o życie pewnej młodej kobiety, która została skrzywdzona przez mężczyznę, gdy była młoda i została skrzywdzona przez nauczyciela literatury, który miał 42 lata. Przeczytałam tylko początek, dalej nie czytałam. To mi wystarczyło, żeby wiedzieć, że na pewno mam ochotę sięgnąć po tą książkę. Wiem, że to będzie ciężka lektura, że będzie to bardzo emocjonująca lektura, która na pewno mną niejednokrotnie wstrząśnie. Wydaje mi się, że warto będzie po nią sięgnąć i że otworzy ona mi oczy jeszcze bardziej na różne aspekty. To byli wszyscy autorzy i autorki, których książki, których twórczość chciałabym poznać. Jak widzieliście, od niektórych chcę przeczytać wszystkie książki, od niektórych tylko poszczególne. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się sięgnąć właśnie po te książki, że kiedyś znajdzie właśnie czas na tych autorów, żeby poznać ich twórczość. Jeśli wyczytaliście już któreś z tych książek, to dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobały i czy myślicie, że mi przypadną one do gustu. Ja Wam dziękuję za to, że zobaczyliście ten film, że jesteście tutaj razem ze mną i że tworzymy taką małą grupkę czytelników. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, że te filmiki Wam się podobają i życzę Wam udanego następnego tygodnia, dużo zdrówka i oczywiście udanych książek. Cześć!